Siema.
<laughs>
Jezu.
Witaj na kanale Bulwers Games. Zapraszamy do oglądania.
Siemanko, z tej strony Kamilos, a to jest kolejny odcinek.
No udało się przecież, no. No to się ma. <laughs> Bo się nie udawało.
No i właśnie, to jest kolejny odcinek, bo nie było, no, nie było dużo kolei.
Nie było odcinków, dlatego że zrobiliśmy odcinek, a Kamil nie nagrał dźwięku.
Właśnie. Tak. I pokażę wam w tym odcinku, co zbudowaliśmy w tamtym odcinku, czego nie nagraliśmy.
No i tak. Nic nie zbudowali.
No nic nie zbudowaliśmy, ale wykopaliśmy.
No,
Za to, więc schodzimy na dół.
no. No, schodzimy.
Także... No.
Także schodzimy na dół.
No, także schodzimy na dół. Ale nudy. No i nie wiemy, co nagrywać ogólnie. <laughs> Bo wiecie, teraz znowu się wkręciliśmy w Team Fortress.
Z jakiej... Chodź! Gdzie ty poszedłeś?
Tak jak kiedy...
Gdzie ty poszedłeś?
Nie... No Jezus Maria, nie umiem chodzić po lesie.
Z powrotem. Raczej z powrotem.
A, to tędy.
Z powrotem.
<laughs> O, słyszę już Macuś.
Macusia. O, i oto nasz mob spawner, którego znaleźliśmy.
Wapsmord.
Fajnie wygląda ogólnie.
No właśnie.
O, tutaj pochodnie.
No i piszcie, co moglibyśmy zastosować w tym odcinku.
<laughs> Piszcie, co byśmy mogli...
Zbudować!
Nie, piszcie, co byśmy mogli zrobić z tym mob grinderem.
No właśnie.
Jak go wykorzystać, że na przykład nie...
Tylko piszcie to, piszcie komentarze tutaj.
Jaki mob grinder? To jest mob spawner! <laughs>
No! Piszcie te komentarze pod tym filmikiem i pod następnym, czyli pod 21 odcinkiem, dobrze mówię, Daniel?
To jest 20 odcinek teraz, co nagrywam.
No, ale i jeszcze pod następnym, czyli pod 21, bo od razu, wiecie, teraz będziemy nagrywać jeszcze 21, więc...
Co? <laughs> Czemu?
No tak. Dwa pod rząd, żeby były na zapas, no nie? No.
No więc ogólnie tam przekopaliśmy i to już nie będziemy pokazywać, tylko znaleźliśmy trakt.
No, taki bezsens trochę. No i dzisiaj będziemy improwizować, taki...
Nie, dzisiaj będziemy coś budować, tylko jeszcze nie wiemy co, więc teraz zrobimy...
No to mówię, improwizować.
Teraz zaraz zrobimy cięcie i się zastanowimy, co będziemy budować dzisiaj.
No, ale pewnie coś głupiego.
Nie, coś się fajnego, pixel art jakiego się wybuduje.
A jak pixel arta nie mamy itemów, znaczy wełny. Dobra.
No to się wiesz co zrobi.
O, możemy zrobić pole uprawne!
<laughs> No to nie jest budowanie. A w sumie można by.
Możemy ogólnie pole zrobić.
To nie trzeba nawet tego, cięcia robić.
Łoram pole na trochę. Co?
Kurde, to nawet nie.
No to nie trzeba cięcia, o kurde, woda. Znaczy cień.
Ale nie, ogólnie to wtedy w tamtym odcinku to znaleźliśmy tylko mob spawner, nic więcej.
Ciemno.
Raczej w tym odcinku, który nie wrzucimy, bo nie nagrałeś dźwięku. Teraz nagrywasz dźwięk?
Nagrywasz?
<laughs> No?
Nagrywasz?
Tak.
Jezu, weź ty przecież wystraszyłeś.
Chyba.
Gdzie ty idziesz?
Dobra, chodź spać.
No to chodź spać, a nie.
No to idę, tylko by rybę wsadziłem.
O Jezu, co to było?
Co ja nie?
Jaja.
Twoje?
No, jeden tylko. Cześć.
<laughs>
O fuck, walnąłem szlima. Przez przypadek.
Jezu, ej, na odcinku się chyba zorientujesz, co żeś ty powiedział, ale dobra.
<laughs>
Das, stat, stas, stas.
Staw.
<laughs>
No co jest? No, kurde.
Spać wynochę.
No idę.
Masz lagi?
Nie.
A, to dobrze. Napisz coś na czacie.
Dobrze. No. <clears throat> No.
No napisz coś!
Coś, kurde. Schyli.
<laughs> Jeszcze to nie wyszło.
Dobra, to robimy pole uprawne. Czekaj, ja idę po płotki, bo to trzeba...
A ja najpierw idę ten.
Po płotki idę. A czy... Drewna mam dosyć...
Czekaj, ja wezmę wodę.
Znaczy nie, mamy drewna, mamy. Mamy mało drewna.
Ja wezmę wodę, prawda?
A ja mam mało drewna.
No kogo to wchodzi, że ty masz mało drewna? Aha, to jest nasze.
No to... To znaczy... Co znaczy?
<laughs> Co?
<laughs>
Jest. Ja nie rozumiem.
Ja też nie, ale żal. Dobra.
Ej, zrobimy takie duże pole uprawne jak w tamtym naszym tym save'ie.
Ej, to nie musimy płotków robić. Przecież pamiętasz, wtedy było bez płotków i było ładnie.
Fakt! Jezu!
I ziemniakami.
Pająk.
O, pajonek.
Aha, to <laughs>
Co? <laughs> Tylko trzeba dużo nasion. Masz dużo nasion? Ja idę po dużo nasionów.
Se pojeżdżę na pająku. Cześć, chodź tutaj. O nie, bije.
Czekaj, ej, dużo...
A! A!
<gasps> Ile sadzonek?
Co?
<laughs> Masz motykę? Siekiera motyka? Masz motykę?
Możliwa do ryba donda zunda.
Jak nie, to ja zrobię motykę. Motykę.
No to zrób matkę, a ja będę sadził, palił, dari regalazy wodę.
Gdzie? Pali, zale, Harry Potter. Lezara bidodę. <laughs> Dobra.
Weź dari.
Chodź. Dobra, gdzie? Ja będę... Patrz ile jarek. Czy ja, jajek.
<laughs> Patrz, ile ja.
Ej, chodź.
<laughs> Jest.
Ej, chodź, bo ja mam dużo jarek. Zobacz. Dwa jarka są. Idź po nie. Tylko uważaj, bo stream jeszcze, slim jeszcze. Dobra, no. No, wykliwuj.
O, jest.
No, wykliwuj, no.
To poczekaj, idę odłożyć itemy, nie?
Po co?
No bo syf mam w wyku.
<laughs>
<laughs> To było normalne, nie?
Nie.
Bo fakt, ty masz zawsze syf, to tam.
No właśnie. Będzie...
Właśnie, po co w ogóle?
Po co kropać?
Właśnie.
Idzie zrobić z tego ze znaku drewno z powrotem?
Mam helpuś. Helpek.
Helmet.
A!
Chodź.
Co się dzieje? Dobra.
Gdzie będziemy robić te pole? Gdzieś blisko wody.
Co będziemy robić to pole?
Blisko wody gdzieś będziemy robić te pole. Czekaj. Tak gdzieś tutaj myślę gdzieś.
Nie, nie blisko wody.
Tak gdzieś tutaj gdzieś myślę.
Ty, dobre miejsce! Pajonek, wynocha.
Tylko że to trzeba zatkać. Masz dirt, a ja mam dirt.
To jest, ale...
Dirt.
Dobra. Ty to zatkaj, a ja będę kopać.
To będzie takie Co będziesz kopać?
No, rowy.
To chyba wykopywać. A, o fuck, to będzie ciężkie do zatkrycia.
Czekaj, najpierw weźmy tą trawę stąd.
O i przy okazji się też trochę sadzonek zbiera.
O, właśnie, nasiona.
Aha, właśnie, dam ci wszystkie nasiona, co mam. Ej, chodź.
Po co? Przecież ty będziesz siał i stawiał. Albo dobra.
Aha, i...
A to jest, zbieraj, nie? To będziemy na to...
Aha, to będziemy... A, dobra. A ile to masz w ogóle?
Ja na razie mam 6.
<laughs> A ja mam staki 42, to czekaj, chodź tu.
What the fuck? Dobra.
Masz i masz.
Dobra. Czekaj. Tak, żeby jakoś to...
A i to może nie będziemy zakrywać tego. Tylko tak, tutaj wyrównamy, o. Tak dotąd.
Czekaj, ja chcę zobaczyć najpierw, na ile woda nasiąka, bo już nie pamiętam, kurde, tego. What the fuck?
<laughs> Czekaj, fuck, to trochę tak... O.
Czekaj, bo ja chcę to ładnie zrobić. To, kurde.
No, co ty to robisz?
No, magia, tak, cuda się dzieje.
Ale na serio, jak ty to robisz? <laughs> Ja nie wiem.
No normalnie, no. <laughs> Daj, weź motyką tutaj tak gdzieś na 6-7 kratek, tak.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Źle!
Co?
O źle.
<laughs>
Poczekaj chwilę.
Raz, dwa... No. Żal, co ty robisz?
Poczekaj! Bo źle czasnąłem.
<laughs>
Zróbmy to tak na środku, wiesz, tutaj tak. Taki paseczek weźmy. O, i na cześć. I będziemy ten. <laughs> Co? No i będziemy ten, tak jest.
No cześć. Dobra, tutaj już nie rób, tutaj już nie rób, tutaj już nie. I to będzie... <laughs>
<laughs> No
To będzie trzeba wyrównać. Czekaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
to, że u ciebie jest...
Ale to jest bez sensu, bo to jest woda zaraz też. Raz, dwa, pięć, sześć.
No, dlatego się nawodni podwójnie. A to nie. To co to ma być?
O! Patrz, jest wywodnie.
Nie mogę zatrafić. O.
Patrz, łoram.
No to łoraj. Tu, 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 tu.
To całe tutaj, tak, tutaj. Wszystko tutaj tak wiesz.
No ale to wiesz, będę.
Dobra, wiem. Masz drugą motykę, czekaj. Masz drugą motykę. Rób.
Dobra.
Wiem.
Chcę zobaczyć właśnie, do jakiej odległości to się łora. O, tutaj już nie, widzisz?
Ej, co to jest? Co to?
No tutaj się nie nawadnia, chyba tylko do tego.
Aha. Nie, tutaj też nie, patrz. Chyba, że to podeptałeś.
Nie, tego się nie da podeptać przecież. Da się skoczyć, ale nie da się podeptać.
Okej.
Aha, no tak, bo to na 4 tylko działa.
Aha, to raz, dwa, trzy, cztery. No to tu, czyli dobrze. Czyli w sumie pasuje.
Czy ja będę to jeszcze wykopię, no nie? Jeden.
Dobra.
Ale no właśnie, to na 4, ja właśnie nie pamiętałem, na ile to jest. Zaraz mi się skitrało pita.
<laughs>
<laughs>
Ciekawe, czy wystarczy sadzonek w ogóle. No, ale wystarczy, bo to nie jest aż takie duże pole.
No. <laughs>
<laughs> Dobra. I tutaj będzie dalej, tak? Raz, dwa, trzy, cztery. Tak, to będzie dobre.
No i tutaj już zakończmy, bo tutaj i tak już jest woda, to coś no.
O, to 4.
<laughs>
Tu mówię, że tutaj będzie 4 na 4.
I to się zakryje półpłytkami, tak żeby, wiesz, była tam wluda.
No wiem, wiem, wiem. A to będziemy zakrywać w ogóle tymi płotkami?
1, 2, 3, 4. 1, 2.
Ej, daj mi tego. Kurde, nie mam łoraczki.
Ja też nie mam sraczki. A masz!
A, masz.
Fuck, do wody wpadło. O, iron!
<laughs>
<laughs> Ale to pierdzielić, nie chce mi się go kopać.
Co?
Nie chce mi się go kopać.
No to pierdziel.
No wiem.
No. Ogólnie Warzy nam nie działało znowu.
No.
Update jakiś, no już tak teraz.
No, ale już dzisiaj działa, także... To a jeżeli...
Jeżeli ktoś ma Warzy, to może z nami pograć. Damy nam.
Jeżeli ktoś jeszcze oczywiście chce, to... Nie mamy nic przeciwko, żeby... Co ja pierdzielę?
<laughs>
<laughs> Weź to zaoraj jeszcze, Daniel. <laughs> Chcieli się spytać, no, czy może chcielibyście jakąś małą, ale może jedno, dwuodcinkową serię z Warzy.
Nie wiem, nie wiem.
Tak, żeby jeżeli ktoś przedstawić grę, jeden odcinek po prostu, jeżeli no,
Może jednoodcinkowe będą jedno, czy chcecie po prostu jednoodcinkowe odcinki z różnych gier.
przedstawić! Z różnych gierek.
No i będziemy tam oceniać pierwsze wrażenia, jakie są, chociaż czasem nie mam kasy na grę.
No i bo to myślimy, że to po prostu się nie będzie nudzić, tak jak odcinki pierwszy.
I czemu? Co to ma być? Czemu to jest tak dziwnie jakoś?
Co?
<laughs> To fuck.
No właśnie zaoraj przecież.
No ale już nie mam. Kurde, jeszcze drewna nie mam. Idę po jedno drewno.
No to idź zaoraj, ja tutaj sobie połowię ryby.
Jak, co mam żarować?
No idź po motykę, nie?
Gdzie ty łowisz?
No idź po motykę, ja pierdzielę.
Ty, ja muszę wziąć drewno jedno. Ja może wykopać to całe drewno, raczej ten... To mi się nie chce.
No sam sobie wykop, co jest.
A to mi się nie chce. Będzie tak na razie.
No właśnie, potem wykopiesz.
No właśnie. Właśnie, właśnie.
Właśnie!
Weź. A weź.
Będziemy mieli dużo czasu.
<laughs>
<laughs>
Aż każdy się z ciebie śmieje, haha.
Czemu ze mnie?
Bo ty jesteś głupi. Dupi jest.
Czemu tak do mnie głupio mówisz, ty głupko, to ja ci głupi, ty dupę. Jak się czasne jak się czasne poryje, to w dupę dostanie.
Żal, ty masz oro. Nie masz.
<laughs> To strzała.
Strzałam. Strzała.
Jezu, jak mnie rozwala, jak takie dzieci, takie małe dresiki. A ty na strzała polecisz, to ci normalnie... <laughs> I tak dalej.
Takie 13-letnie.
<laughs>
Nie chcę mówić. Nie, no dobra, nic nie mówię.
Gimbazyjne dresy. To mnie rozwalało.
No właśnie, o tak. Tak powiedzieć.
Daniel, tu mógłbyś jeszcze... Tu mógłbyś. Tu mógłbyś jeszcze zaorać do wody. Maksymalnie, wiesz o tym. Ale by to w sumie do dupy wyglądało.
Aha, no w sumie. No to by wygląda. No.
Aha, ja mogę już sadzić. Palić. Znaczy nie, palić tego nie będę, ja to będę robił na barachanki chleba.
No też co ty. <laughs> Żal cię, <laughs> chcesz doparlić.
Ja nie będę palił, ja nie lubię palić, ja nie palę. Ajaj!
Ojej, sorry.
Coś się dzieje.
<laughs> Sorry. Czekaj, dobra, wezmę jeszcze trochę sianon.
Siana.
Nasion, kurde. Ej, kurde, nic nie chce wypadać. Jedna nasionka zaledwie na, kurde, 20 traw.
Traw.
Masakra.
<laughs> 20 traw, jak to brzmi. Kępek.
20 <laughs> traw. Jezu, takie oddzielone.
Na 20 kępek. Pępek.
Kiełpaczek in the coming.
Pępuś.
<laughs> Żal.
<laughs> Nie mamy już nasionów?
No nie.
Nasionów.
Trzeba zbierać teraz. Zbieraj, zbieraj, zbieraj. W sumie też będziemy mieli ze zbiorów.
Ale będzie super atomowa farba.
Te. Ej, daj może gdzieś tam czysta na pszenicę.
<laughs> Jezus.
Jest jakiś czysta.
Ej, ty w ogóle słyszysz, jaki ja jestem idiotą, co ja w ogóle mówię?
No nie wiem, czy tam.
<laughs> Zamiast farma to powiedziałem farba, Boże, Jezu.
Ej, a tamtego. Jest jakiś chest na pszenicę?
To może zrobimy taką szopę na ogólnie te żarcia, tak jak wtedy, pamiętasz?
To dobra, to zrobimy.
A to potem.
Dobry, dobry pomysł.
Pomysł, dobry pomysł.
Dobra, już mam 20 sadzonek. <laughs>
Wiesz co, potrzebuję 4 patyków, jakbyś mógł, to mi daj.
To chodź, to dam.
No jakbyś mógł, to mi daj.
To chodź, to dam ci badyl.
Dobra. Idę już do ciebie. Ale jest ciemno, jak w dupie u Żumyna.
<laughs> Murzyn przez jaki ty?
<laughs> Co?
Teraz się pochwal swoim ortografią. Murzyn przez jaki ży? No. No.
No dobra, dzięki za patyki.
No, <laughs> to...
<laughs> No Jezu, Murzyn przez RZ z kropką.
Może jakie RZ. No żal ci, co? No, ale wiesz, co ci powiedziałem, Murzyn przez jakie RZ?
A, Murzyn?
Jest, jaki fail. Mnie to rozwala zawsze.
Teraz będzie papież Murzyn.
Murzyn przez jakie?
<laughs>
Co?
Nie.
No nie? No tak.
Nie wiem.
No tak. Najwięcej głosów ma.
Skąd mam wiedzieć?
Znaczy najwięcej głosów. No, faryzowat. <laughs> No dobra, to już jesteśmy i... Kurde, idź Daniel spać.
Do widzenia, gram. Angoro nadale.
W moim łóżku ty krata.
O fuck, dobra.
Ja tam srałem, a ty nie możesz.
Co? O fu. Kurde, jeszcze siki czułem.
Co to za język?
Jeszcze czuki siłem. <laughs> Jeszcze kurde, jeszcze ciłem siuki. <laughs> Jezu, co ja mówię? Czułem siki jeszcze. Co?
Kyczyś. Ale mam fajny język!
Bije?
<laughs>
Jest taki różowy?
Nie.
<laughs>
Ciekawe jakie tu są litery. Normalne.
Ale na przykład ły jest takie nienormalne, zobacz sobie. <laughs> What the fuck? To jest ły. O, to jest ły.
<laughs>
<laughs> A to jest ży. <laughs>
Jezu, jak spróbuję zmienić. Ja nie <laughs> dziwię, czemu ja wyrzucam.
A to jest...
<laughs> Ja chciałem je zmienić.
Ej, czekaj. Ej, dobra, ej, chodź tą robić, tą chatkę taką.
Jak w TF-ie. Jak no kurde, jeszcze nie posialiśmy, a ty już chcesz.
No.
Ty głupi.
No jak... No chatkę już zróbmy, przecież i tak zanim to...
Czekaj, ja jeszcze nawet terenu nie zrobiłem, bo... No znowu wyrzuciłem.
To czekaj, ej, to ty zrób teren, a ja tego, pościnam drzewa, bo mamy mało. Praktycznie w ogóle. Ej, daj mi, masz jeszcze te patyki, bo jakbym chciał zrobić, kurde, ten... Siekierę, motykę.
Nie mam.
Kurde.
Mam 3, chodź.
<laughs> No, to dawaj, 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 dawaj. A i zbieraj nasiona.
Czekaj, bo ja tutaj robię jeszcze na jedno pole, no nie? Bo ta woda się nie może zmarnować.
Co? Jeszcze na jedną porę?
No, patrz.
Co?
No tutaj.
No dobra, daj mi te patyki. No daj mi te patyki, zasrań. Co? Dobra.
Zemene, zemene.
O Jezu.
Bazin drwa dubi peche.
No. Więc teraz z jedzeniem nie będziemy mieli problemów, przynajmniej.
No właśnie. Także chatkę jakoś trzeba zbudować. Oczywiście nie ma materiałów jak zwykle.
To już będę szczynać.
To szczyj, a ja będę ten. Nie.
Weź mnie zabij.
Zrobiłeś kilof, tak?
No, <laughs> dokładnie, kilo zrobiłem.
<laughs>
Co to widziałeś?
Nawyk. Znaczy ten. Dobra, to będziemy kończyć ten odcinek?
No, to skończymy i w następnym odcinku zrobimy chatkę i coś tam. I będziemy zbierać nasiona na trawę.
Raczej szopę. Tak, i w następnym odcinku piszcie, czy jeszcze, a czy w tym odcinku może być...
Piszcie, czy co będziemy.
Możecie pisać... Nie! <laughs>
Co możemy wybudować w dungeonie.
Nie! Nie to! O Warzy! Chodzi mi.
A mi chodzi też o dungeona, żebyście.
A Dungeony to potem!
No właśnie nie. Nie.
Będzie. Dobra. O Jezus. Dobra. No w następnym odcinku zrobimy... Co zrobimy? No.
Chatkę na pszenicę i będziemy zbierać pszenicę i będziemy też jeszcze tutaj siać.
Siema. I trickshot!
I to tak wygląda teraz, chodź tu teraz, gdzie ja jestem.
O, trafiłem.
Tak ładnie teraz wiejsko wygląda, chodź. Chodź tu. Chodź na górę.
Gdzie na górę?
No tego, co ja buduję. Tego czegoś. Chodź na górę tego i patrz, jak to wiejsko wygląda. Chodź tu. Wchodź na samą górę.
Uff.
Ja jeszcze tam pójdę, jako farmer. Czekaj, z tą motyką jeszcze, tak? O.
<laughs>
Proszę. Patrz, widzisz, jak to farmersko wygląda?
No. No, to siemanko.
Z truskawkami jeszcze. No, to się...
No.